Witam w kolejnej, w drugiej części. Tutaj szedłem obok, napotkałem koźlaczka. Ja nie będę go wyjmował, mam wiaderko już. I jednego koźlarza czerwonego. Zdjęcie wcześniej zrobiłem, także możecie sobie pooglądać. Piękny koźlarz. Czerwoniuchny. Zrywamy go i idziemy dalej. Mogą być, tylko że w trawie, no kurczę, nie widać ich. Trzy dni temu tutaj przebrać nie mogłem, mam dziś żadnego. Dwa na krzyż. Ile płaca? Idziemy dalej, o proszę spojrzeć. Proszę spojrzeć, co napotkałem. Kolejny koźlarz w trawie. Czerwoniuchny.